Projekt rozporządzenia, które ma unormować to, jak mają wyglądać opakowania alkoholu. I jest tam między innymi zapisane, że nie może takie opakowanie przypominać czy budzić wątpliwości. Nie może budzić wątpliwości co do tego, co w nim jest. No i teraz ja mam pytanie, czyje wątpliwości? Pana premiera? On będzie osobiście kontrolował? Czy przyjdzie jakaś nowa emanacja Inspekcji Robotniczo-Chłopskiej? Była taka w P R L-u, nie wiem, czy pan pamięta, I R H A był taki skrót, Inspekcja Robotniczo-Chłopska. No, można powiedzieć, że teraz to jest Państwowa Inspekcja Handlowa, ale była taka I R H A, to może stwórzmy taką neo-I R H ę, która przyjdzie i tam inspektor powie, no panie, mnie to przypomina opakowanie od wódki, to trzeba zdjąć. No i to już wystarczy, żeby produkt zdjąć z półki. Nie wiem, to y, ten projekt rozporządzenia nie precyzuje, komu ma przypominać, żeby było nielegalne.